Hej, Kasia i Darek na Skraju Gaju. Dziś krótki film o sianiu ogórków i o błędach, których się nie ustrzegliśmy w przygotowaniu grządki pod ogórki, jakie to błędy popełniliśmy i jak musieliśmy się dostosować do warunków panujących tutaj, bo mamy sakramencką suszę, właściwie od dwóch miesięcy nie spadła ani kropla deszczu, co, do musiało, co sprawiło, że musieliśmy te, też się dostosować do tego, jak te ogórki posiać. A będziemy siać trzy odmiany ogórków.
Trzy.
Pierwsza to oktopus, jak sama nazwa mówi na metce, druga to sałatkowy gergana, a trzecia to zwykły śremski.
Śremski.
Wszystkie F jeden. Szukamy w ogóle nasion, które byłyby inne niż F jeden, bo, bo chcielibyśmy dorwać jakieś stare nasiona ogórków. Jak macie albo wiecie, gdzie je dostać, to dajcie znać. Natomiast dziś siejemy te trzy typy. Co ciekawe, dlaczego one są w tych pudełkach po serkach? Bo to jest ta modyfikacja, którą zrobiliśmy wcześniej, bo zobacz teraz, jak wygląda grządka, którą przygotowaliśmy. Kasia próbuje tu wyznaczać jakieś linie. Zobacz, jak się kurzy, jaką mamy pustynię. Ta grządka była podlewana z Mausera, z filmu, który gdzieś widziałeś wcześniej, z filmu, który, który pojawi się tam pewnie gdzieś tam, tam u góry. I to było podlewane, a i tak wszystko sakramencko schnie. Więc mogliśmy wysiać te nasiona bezpośrednio do rządków, ale to mogłoby oznaczać, że one nam nie wzejdą albo będą wschodzić bardzo powoli, bo będą suche nasiona w suchej ziemi, więc mógłby to być problem. Dlatego zdecydowaliśmy się wczoraj wieczorem, właściwie to Kasia wymyśliła, wczoraj wieczorem zalała je wodą i zostawiła na noc. One wszystkie bardzo ładnie nasiąknęły wodą, opadły na dno i w tej chwili nawet jakby się gdzieś tam popatrzeć, o nawet tutaj, to ten jeden wygląda na to, że już kiełkuje. Tak? Co to oznacza? To oznacza, że z dużym prawdopodobieństwem jak je wsypiemy, włożymy do ziemi e, i zalejemy wodą, to istnieje szansa, że one nie wyschną i wzejdą i te błędy, które popełniliśmy z przygotowaniem podłoża, nie będą takie istotne. A jakie te błędy popełniliśmy w przygotowaniu podłoża? Ano popełniliśmy takie, że jak pamiętasz, to tutaj tą grządkę przygotowywaliśmy metodą wykopania, położenia kartonów i przysypania. Drobiazg polega na tym, że nie podlaliśmy tej grządki przed położeniem kartonu i nie zlaliśmy na mokro kartonów, co oznacza, że te kartony są sztywne. Mało tego, ponieważ nie mieliśmy czym wyściółkować, to nie wyściółkowaliśmy, więc tej wilgoci w ziemi jest mało, te kartony są sztywne, więc generalnie to robimy taki eksperyment, bo nie wiemy, jak nam to e, sianie wyjdzie, bo chcemy się przebić przez warstwę, e, przez warstwę tektury. E, właśnie Kasia robi e, pierwsze próby. E, chcemy się dobić, ale tam widać po podlewaniu to jednak trochę, trochę wilgoci jest. A, ale chcemy się przebić przez warstwę tektury. Jak to wygląda?
Nawet się rwie.
Nawet się rwie. To jest na żywo. My w ogóle nie, nie przygotowaliśmy się do tego, więc kręcimy tak jak jest, bo chcemy pokazać, że nie zawsze są sukcesy. Powiedzieliśmy wam, że będzie to normalnie na żywo tak jak robimy, więc robimy. Jak widać, tu się rwie, tu też. Spróbujemy jeszcze tutaj. Tak, chodzi nam o to, żeby przerwać karton, żeby te ogórki mogły sobie iść do ziemi, ponieważ tu nie ma ściółki, ponieważ nie ma tu wilgoci, więc chcemy, żeby tą wilgoć spod kartonów, bo tam zawsze wilgoć będzie, żeby wilgoć spod kartonów, żeby korzenie doszły pod kartony. A gdzie tu ten karton jest?
No właśnie, on chyba nie ma go tutaj. Próbuję go znaleźć.
No bo tutaj jest.
No tutaj jest, tylko że tu jest chyba koniec kartonu i być może tutaj nie ma, ale tutaj.
A, może koniec kartonu. Dobra, to trzeba poszukać, gdzie tutaj na pewno jest. Więc zobaczmy, dobijmy się do kartonu.
To jest karton. Tu też trafiłam akurat w miejsce.
A, czyli trafiłaś w miejsce, gdzie tego kartonu nie ma. A to może nawet dobrze.
To dla ogórków naszych będzie lepiej, bo zobacz.
To na ogórków doskonale.
Tu jest jeden karton, tu jest drugi.
Dobra. Bo tu jest karton i tu jest karton i akurat trafiliśmy z rządkiem tak, że te między kartony zupełnie szczęśliwie popełniliśmy błąd, bo te kartony powinny na siebie podlegać.
O, natomiast tutaj...
<laughs> A, a tutaj już się dokopaliśmy do kartonu i ten karton jest.
Natomiast tutaj ewidentnie...
A co to oznacza? Że musimy go, o właśnie, musimy go poprzerywać, tak żeby, żeby te nasiona wrzucić. Czyli różnica jest taka, że tutaj w tym rządku, ponieważ ten rządek jest na kartonie, będziemy siali pewnie punktowo.
Tak, będzie, zresztą w ogóle ogórki będziemy siać punktowo po trzy. E, są różne metody. E, niektórzy mówią, że jedno ziarenko co dziesięć do piętnastu centymetrów. E, odkąd pamiętam, mama zawsze e, siała ogórki punktowo do dziurki trzy w odległości około pół metra, kolejne gniazdo trzy i trzy i trzy i trzy. Więc w ten sposób będziemy to punktowo, ale po trzy nasionka do jednego dołka, więc nawet nam to wyjdzie tak, że nie trzeba będzie tego kartonu zbyt dużo i zbyt mocno męczyć.
Czyli robimy dołek, dziurkujemy karton, wrzucamy trzy nasionka, trzydzieści i pięćdziesiąt centymetrów odległości, następne pięćdziesiąt centymetrów odległości, następne. I teraz tak, te, dwa, te dwie grządki, czyli dwa rodzaje ogórków, postanowiliśmy w tym roku zostawić na ziemi, tak?
Tak.
Czyli będą się płożyły. Będą się płożyły, przy okazji zaściółkują nam tu całe to, to poletko. Natomiast ten ogórek, tu chcesz jaki posiać?
Tą garganę, bo to jest ogórek sałatkowy.
Dobra, natomiast ten ogórek sałatkowy po, po, posiejemy tutaj i myślimy na tym, normalnie to zrobimy to taką konstrukcję dla wszystkich tych ogórków, bo chcemy docelowo je uprawiać na takiej konstrukcji nośnej. Jeszcze nie wiemy, jak ją zbudujemy, ale chcemy, żeby one się, żeby one się pięły. Natomiast w tym roku nie zdążymy tego piania, <laughs> piania, piania nie zdążymy, <laughs> Nie zdążymy piania ogórkom zrobić, więc tu wymyślimy prawdopodobnie coś, postawimy jakieś deski z łat czy z kontrłat, które nam zostały do siatki i tak, żeby te ogórki jakoś sobie doszły, doszły do siatki. Czyli ogólnie rzecz biorąc, ten rządek tych sałatkowych będzie pienny, a te dwa będziemy prowadzili normalnie po ziemi i przy okazji zobaczymy, czy te korzenie przybyszowe, które ogórki wytwarzają na ziemi, dają coś więcej i jakie będziemy mieli plony z ogórków, które się płożą w porównaniu z ogórków, które będą się pieły na podporach. No i oczywiście żelazna rzecz pod każdą, pod każdy dołek. Z nasionami pójdzie trochę obornika po to, żeby, żeby te ogórki miały co jeść. No bo ogórki, jak każdy wie, to są straszne żarłoki i one potrzebują bardzo dużej ilości wody, od cholery wody i tego się bardzo boimy, bo mamy tutaj bardzo suchą ziemię, więc będziemy musieli o tą wodę dbać. No i potrzebują ogromnych ilości pokarmu, bo zarówno ogórki, jak i pomidory to są wielkie żarłoki, choć teoretycznie w ogórku to w zasadzie nic nie ma.
Tu jest ten kawałek, gdzie udało mi się już go wcześniej przerwać,
Tutaj już tak jest.
więc prawdopodobnie tutaj wykopiemy ten dołek trochę głębiej.
Zobaczcie, że wilgoć jeszcze jest, no jesteśmy zszokowani. No ale to jest ten efekt. Pod kartonem, pod kartonem zawsze będzie mokro. To pamiętajcie o tym, że ziemia jest wilgotna nie tylko z dołu, ale z wierzchu, a wilgoć jest transportowana z głębi ziemi na zewnątrz. Więc jeśli odetniecie tą wilgoć kartonem, to zawsze, ale absolutnie zawsze pod kartonem będzie wilgoć, niezależnie od tego, jak sucho będzie na wierzchu. I to jest, i, i, i na tym chcemy się, i to jest nasza nadzieja, że te ogórki po prostu pójdą pod karton i pod kartonem będą miały odrobinę tej wilgoci, której na pewno nie będą miały tutaj na wierzchu, niezależnie od tego, czy to podlewać będziemy, czy nie. Poszedł nawóz, do dołka lejemy wodę i jak widzicie, ten dołek zostaje, tak jak było to na poprzednim filmie. Tu gdzieś znowu jest link do tego filmu, gdzie e, wsadziliśmy <laughs> tą pseudometodą strip-till na działce, na, na grządce dynie i fasolnik chiński. E, tak, dokładnie tą samą metodą robimy z ogórkami. Drugi dołek, widać już karton.
Tu jest trochę wilgoci, bo jak wczoraj, jak ostatnio podlewaliśmy tą wodą z Mausera, to ona jeszcze troszeczkę została i trzyma.
Tak, bo jak pamiętacie z poprzedniego filmu, z tego gdzieś tam tutaj, no to jak czyściliśmy Mauser, to wszystko wodę z Mausera właśnie wylewaliśmy na tą grządkę tutaj po to celowo, żeby przygotować ją pod ogórki.
Ale wygląda to dużo lepiej niż się spodziewaliśmy póki co. Bo co ciekawe, jak widzicie, tu jest dziura, gdzie Kasia pod, dokopała się pod kartonem, a pod kartonem nie laliśmy wody. Więc teoretycznie tam powinno być sucho, a okazuje się, że już ta woda, która próbowała odparować, została przez karton zatrzymana i jest pod nim jakaś wilgoć.
Ponieważ bardzo kiepsko ta woda nam wsiąka, na razie przygotuję sobie kilka dołków w oczekiwaniu, aż ona wsiąknie, a potem będziemy wsadzać nasionka i zasypywać je. Ogórek nie musi być posadzony bardzo głęboko, więc żeby nam był w stanie wykiełkować, nie będzie to pół metra pod ziemią, tylko kilka centymetrów, więc
No i zgodnie z teorią ogórek, jak i wszystkie dyniowate, ogólnie rzecz biorąc, wszystkie dynie, tykwy, ogórki, czy też ziemniaki, czy też nawet pomidory, powinny wytwarzać korzenie przybyszowe przy zetknięciu, po zetknięciu z ziemią. To też chcemy dokładnie sprawdzić, jak to wygląda i czy będzie różnica między uprawą dołkową, gdzie na pienną, gdzie właściwie ogórek czerpie tylko i wyłącznie z korzeni w punkcie, gdzie było posiane nasiono, czy też będzie różnica między uprawą płożącą, gdzie teoretycznie powinny pojawić się korzenie przybyszowe i wtedy te ogórki z ziemi powinny czerpać wilgoć całą długością swojej łodygi. No ale to tyle teoria, która gdzieś tam mówi o ogórkach, natomiast my tego nigdy do tej pory nie sprawdziliśmy. E, więc będzie tutaj okazja, żeby na tej grządce zrobić eksperyment i zobaczyć, czy faktycznie te korzenie przybyszowe się wytwarzają i jak wyglądają plony w zależności od tego, czy ogórek pnie się tylko i wyłącznie z korzenia od nasiona, czy też ze wszystkich korzeni przybyszowych łącznie. Jak widać na razie, to tak jak Kasia mówiła, przygotowujemy tylko dołki wilgotne, jeszcze bez nasion, ze względu na chłonność gruntu. No i zobaczymy później, jak już będziemy, jak już ta woda wpije, to wsadzimy nasionka i pójdziemy dalej z robotą. Biorę od razu do ręki karton. Nie jest źle. Powinien być suchy, a on jest najzwyczajniej w świecie wilgotny. A to wygląda, że to jest bardzo dobry znak. To jest ta uprawa punktowa. Zobacz, że my w zasadzie tutaj nie przygotowujemy ziemi w całości. Oczywiście przygotowaliśmy grządkę jako taką, bo chcemy w ogóle ten kawałek ogródka przygotować na przyszły rok. Ale w tej chwili stosujemy uprawę punktową, czyli, czyli nawóz i, i wilgoć idzie dokładnie w punkt pod miejsce, gdzie będzie siany ogórek, a cała reszta ziemi będzie nieuprawiona. I myślimy jeszcze o tym, czy tych fragmentów, dokładnie tych punktów, gdzie będą posiane, posiane ogórki, nie pościółkować trawą skoszoną, po to, żeby tą wilgoć jak najdłużej przy nasionach zatrzymać, szczególnie w fazie kiełkowania, w fazie liścieni i w fazie tego pierwszego rozwoju, kiedy ogórek jest najbardziej wrażliwy na przesuszenia.
No i teraz przygotowane dołki wkładamy nasionka.
Trzy.
Trzy. I przysypujemy ziemią. Tej ziemi musi, nie, tam dwa centymetry, trzy.
Około dwóch centymetrów.
Nic więcej nie trzeba.
No i na koniec ponownie podlejemy.
I znowu woda.
Poczekam. Wczoraj, przepraszam, ostatnio przy sianiu naszych dyniowatych po podlaniu dwa nasionka mi wypłynęły, więc <laughs> woda ma jednak siłę wypłukiwania dość dużą. Także zobaczymy za chwilę, czy wszystko ok.
Fajne, od razu przypomina to zabawy z dzieciństwa, <laughs> jak się budowało tamę z gliny, żeby zatrzymać wodę. To taki powrót do, do dziecięcych czasów. I teraz ten sam proces powtarzamy dla pozostałych dwóch odmian ogórka.
Resztę nasion, co nam zostały, rzucamy tak, o, pyk, poszły na ziemię. Zobaczymy, czy, czy natura sobie poradzi i czy się nie okaże, że wrzucone na ziemię będą rosły lepiej niż te nasze zadbane. A teraz ostatni element, ponieważ jest sucho jak wiór, to, po, to nie chcemy, żeby ta woda, którą tu e, wlaliśmy w te dołki, wyparowała, a Kasia świeżo skosiła trawę, no to bierzemy e, taczkę trawy i wyściółkujemy punktowo te dołki z wodą, trawą świeżą.
A proszę wytłumacz mi, dlaczego świeżą, skoro cały czas każesz suszyć.
E, bo nie będziemy kładli dużo trawy, tylko położymy małą warstwę świeżej trawy, mokrej, bo zależy nam na tym, żeby ta mokrość z trawy oddana była do ziemi. Normalnie jak kładziemy trawę, ściółkujemy na mokrą ziemię, to mokra ziemia nie oddaje, to trawa nie oddaje wilgoci ziemi, tylko ogólnie rzecz biorąc zabiera tą wilgoć, czyli osusza się. I można, moż, można wtedy, i wtedy właściwie trzeba tą trawę mieć trochę pod, pod, podsuszoną. Natomiast jeśli ściółkujemy na ziemię taką suchą jak tu, to śmiało możemy położyć mokrą trawę, oczywiście tam pięć centymetrów mniej więcej, i kładziemy ją, pamiętajmy, tylko punktowo, więc nie ma problemu, że ona zacznie gnić obszarowo. Kładziemy ją punktowo, małą warstwą na suchą ziemię, co oznacza, że ta trawa błyskawicznie nam i tak wyschnie. Sianie ogórków mamy za sobą. I pomimo tego, że popełniliśmy błąd, czyli nie podlaliśmy ziemi pod kartony, to udało się posiać te ogórki i to całkiem w wilgotną ziemię. Nie było też problemu z przebiciem się przez kartony, bo myśleliśmy, że one będą sakramencko suche i będą wielkie problemy. A okazało się, że raz wilgoć spod ziemi została przez kartony zatrzymana i one sobie podciągnęły, a dwa, jak czyściliśmy, wypuszczaliśmy wodę z Mausera i wlaliśmy ją tutaj, to okazało się, że ona też bardzo ładnie w kartony wsiąknęła i zatrzymała te kartony i dzięki temu były miękkie, dało się ogórki bez problemu e, posiać pod kartony.
Znaczy przebić im korzenie, bo one są nad kartonami, ale przebić im miejsce na korzenie. Obornik granulowany poszedł głęboko pod karton, na jakieś dziesięć piętnaście centymetrów może nawet. Dlaczego? Bo chcemy, żeby korzenie szły w głąb. Żeby nie zostały tylko i wyłącznie na wierzchniej warstwie, bo ona będzie sucha. Chcemy wymusić, żeby szły po pokarm w głąb i po wilgoć w głąb, bo ta wilgoć pod kartonami zawsze będzie. Co jeszcze daje punktowa uprawa? Oszczędność zarówno wody później przy podlewaniu, bo podlewać nie musimy całej grządki, tylko punktowo. Ona i tak się będzie budować pod kartonami, więc tu nie jest, to nie jest jakiś wielki problem. Na przyszły rok będziemy mieli tą grządkę gotową. A dwa, dwa nawozu użyliśmy tylko po garstkę też punktowo, czyli też nie trzeba było całego tego nawozu siać po całej grządce, bo póki co na razie nie ma takiej potrzeby, dopiero jak te ogórki pewnie ruszą, dopiero będziemy w coś myśleć, ale wtedy będzie, będą jakieś gnojówki w akcji. No i po trzecie mniej pracy, bo gdybyśmy mieli siać rządki i robić całe rządki, czy też, e, e, czy, czy też siać z palca rządkami, no to byłoby, to byłoby trochę więcej pracy, bo ten karton trzeba byłoby przerywać na całej długości, a takie sianie gniazdowe powoduje to, że nie będzie trzeba też przerywać tych ogórków, będą miały luźno. Jeśli siejemy trzy nasiona, to nawet jak jedno, czy nawet jak dwa nie wyjdą, to jedno zawsze wzejdzie. No jak wyjdą wszystkie, to też żaden problem po prostu wyciągnąć to jedno nasionko, jeśli będzie ich za dużo. I w ten oto sposób mamy zakończoną grządkę ogórkową. Jak widzicie, wszystko się dzieje na żywca, bez ściemniania. My nawet jak przyszliśmy tutaj, nie bardzo wiedzieliśmy, co będziemy robić i jak ten karton nam się zachowa, jak ta grządka się będzie zachowywać. Więc jak widzicie, trochę improwizacji, co, co zostaniemy na polu, co zostajemy na grządce, jaką, jak, jak, jakie warunki, to się tych na bieżąco do tych warunków dostosujemy. I to by było dzisiaj na tyle z sadzenia ogórków. Jak się podobało, tradycyjnie daj kciuka, zasubskrybuj kanał, jak chcesz tych starych dziadersów oglądać. Do zobaczenia, trzymaj się, cześć.